Zadanie piąte, sierpień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wartość wyrażenia trzy do potęgi minus jeden podzielone przez minus jedna dziewiąta do potęgi minus dwa razy osiemdziesiąt jeden jest równa. Do zadania tego wykorzystamy wzór na potęgę o wykładniku ujemnym, znajdujący się w tablicach matematycznych na stronie pięć. I od razu stosujemy do pierwszej, do pierwszej naszej potęgi, czyli do liczby trzy do potęgi minus jeden. Zgodnie ze wzorem z takiej liczby powstaje nam ułamek, w liczniku jest jeden, no a w mianowniku podstawa potęgi, ale już do potęgi nie minus jeden, tylko do potęgi pierwszej bez, bez tego minusa, czyli trzy do pierwszej to jest trzy, więc mamy jedną trzecią, więc od razu tu sobie też zapisujemy, kreska ułamkowa, trzy do minus pierwszej to jest jedna trzecia. To teraz obliczamy minus jedna dziewiąta do potęgi minus dwa. Tu trochę gorzej będzie z użyciem tego wzoru, ale gdy sobie tak na niego spojrzymy, to też powinniśmy zauważyć, że minus w wykładniku odwrócił nam liczbę, czyli z trójki stała się jedna trzecia. Czyli ten minus w wykładniku odwróci nam ten ułamek, czyli tą liczbę i dostaniemy w nawiasie minus dziewięć pierwszych, ale już do potęgi nie minus dwa, tylko do potęgi drugiej. Czyli gdy mamy potęgę ujemną, odwracamy, odwracamy tą liczbę. Minus dziewięć pierwszych to jest po prostu minus dziewięć do potęgi drugiej to jest osiemdziesiąt jeden, doda-, liczba dodatnia, bo e, potęga jest parzysta. Czyli w mianowniku wpisujemy osiemdziesiąt jeden razy, no i tą osiemdziesiątkę jedynkę zapisuję w postaci ułamka osiemdziesiąt jeden przez jeden. Żeby teraz ładnie sobie te liczby osiemdziesiąt jeden skrócić i co dostaniemy? jedna trzecia razy jeden to jest jedna trzecia podzielone przez jeden, bo jeden razy jeden, czyli odpowiedź to jest po prostu jedna trzecia i taka odpowiedź się znajduje w odpowiedzi A.